Przyszedł listopad, a więc czas na przegląd premier listopada. Ale będzie to listopad bardzo wyjątkowy z tego względu, że w listopadzie czytamy literaturę faktu, bo zaczyna się NonFictionNovember. No taka zabawa, że w listopadzie czytamy więcej literatury faktu niż zwykle. No i listopad daje nam okazję do czytania dobrej literatury, nie tylko dlatego, że są długie wieczory, ale też dlatego, że są bardzo ciekawe premiery. To znaczy książki, które dobrze się zapowiadają, a wśród nich jedna książka, którą już przeczytałem i którą Wam polecam. Polecam Wam ją w trzech ostatnich filmikach, więc pewnie część widzów, którzy regularnie oglądają filmiki, wiedzą, o jaką książkę chodzi. A podtrzymam Was tak w napięciu i powiem Wam o niej na końcu. Wybaczcie. Jeżeli myśleliście, że w listopadzie, po bardzo dobrym październiku, na który wydawcy przyszykowali swoje najlepsze recenzje w związku z targami w Krakowie, nie będzie już ciekawych książek, no to się mylicie. W literaturze faktu jest kilka ciekawych premier, ciekawie zapowiadających się książek, a wśród nich książka o Białorusi. Ojczyzna dobrej jakości, no to są reportaże o Białorusi. Po prostu, więcej nic nie trzeba mówić. Białoruś niby nasz sąsiad, ale wydaje mi się, że niewiele o niej wiemy. Interesuje mnie ta książka podwójnie, z tego względu, że ostatnio w lipcu, na początku lipca pierwszy raz byłem na Białorusi. No i ta wizyta zrobiła na mnie spore wrażenie. Nie spodziewałem się, że ten kraj wygląda tak, jak go zobaczyłem. No więc czekam na książkę. Książka numer 2. Po niemieckie. Taki tytuł. A autorką jest Karolina Kuszyk. Książka wychodzi w serii Sulina wydawnictwa Czarnego. To jest bardzo dobra seria. Po prostu właściwie w tej serii zdarza się bardzo mało słabych książek, a może i nawet wcale. Więc polecam Wam, taka biała seria z okładkami, to znaczy ze zdjęciami na okładce takimi czarno-białymi. No i po niemieckie, jak można się domyślić, to jest książka o tym, co po niemieckie, o budynkach, o rzeczach, o tym wszystkim, czego my używamy, oglądamy, z czym mamy okazję obcować, co jest po niemieckie. Mnie ta książka interesuje przede wszystkim dlatego, że chciałbym sobie to po niemieckie porównać z tym, co po żydowskie, z tym stosunkiem, jaki mamy my, Polacy, stosunek do poniemieckiego, a jaki mamy do pożydowskiego, bo ten pożydowski mniej więcej mam zbadany, wiem jak Polacy reagują na pożydowskie, a jaki mamy stosunek do poniemieckiego. To mnie bardzo ciekawi i chciałbym sobie właśnie porównać te dwie rzeczy. Przyda mi się to w pisaniu moich reportaży o pożydowskim. Premiera tej książki 13 listopada.
I z tej samej serii, czyli z serii Sulina wydawnictwa Czarnego, kolejna książka pod tytułem Kiczery. Kiczery to jest książka Adama Robińskiego i to jest książka o Bieszczadach. To jest książka o Bieszczadach, ale tak jak wnioskuję z opisu wydawcy, to jest książka o tym, jak my widzimy Bieszczady. Trochę też w jak złudny sposób często patrzymy na Bieszczady i jak te Bieszczady zapisane są w pamięci mieszkańców i jak ta pamięć się różni. I właśnie ta pamięć, to różnienie się pamięci, to co jest kłamstwem i to co jest zmyśleniem i to co jest prawdą, jak to się wszystko miesza, to mnie bardzo interesuje. Więc chcę przeczytać tę książkę. Kiczery mają premierę też 13 listopada. Kiczery mają premierę 27 listopada. No i na koniec czwarta książka, którą chcę przeczytać w listopadzie, to są oczywiście, może dla niektórych oczywiście, Płuczki Pawła Piotra Reszki. Mówię Wam o tej książce od 2 tygodni w filmikach i to już będzie ostatni raz, zanim opowiem o niej w recenzji. Pełny tytuł to Płuczki, poszukiwacze żydowskiego złota, czyli o osobach, które w Bełżcu i w Sobiborze szukały złota, które w prochach można było znaleźć. Mocna książka, ale bardzo ważna. Przede wszystkim dlatego, że pokazuje taką odwróconą moralność niektórych kopaczy, bo tak się o nich mówiło, którzy nie widzą w tym, co robili, nic złego. Nie widzą w kopaniu, przekopywaniu prochów, a czasami jeszcze nierozłożonych ciał, niczego niewłaściwego. Nie widzą, nie patrzą na ten swój proceder w kategorii grzechu. Premiera tej książki 13 listopada. Jeżeli chcecie o niej posłuchać trochę więcej, to odsyłam do poprzedniego filmiku i zachęcam Was do śledzenia podcastu, bo w podcaście niedługo będzie rozmowa z Pawłem Piotrem Reszką właśnie o tej książce. To tyle, jeśli chodzi o książki, a teraz zapowiedź NonFictionNovember. Mam taki cichy plan, żeby przez cały listopad od poniedziałku do piątku wrzucać Wam krótkie filmiki na temat super ciekawych, mądrych i ważnych książek non-fiction z ostatnich lat, żebyście mieli taki, codziennie dostawali jakąś taką porcję inspiracji na temat tego, co warto czytać właśnie w listopadzie z okazji akcji NonFictionNovember. Dobry pomysł? To będą krótsze filmiki, ale będą codziennie i będą to naprawdę same, same dobre książki, takie starannie wyselekcjonowane jak kawa. Taki naprawdę top of the tops no, z kilku ostatnich lat. Więc widzimy się w poniedziałek w pierwszym filmiku z okazji NonFictionNovember. Tymczasem, jeżeli podobał Wam się ten filmik, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie i tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.